Kurwa, ale ty mi nie uwierzy, bo ty powiesz, że to jest nieprawda. Tu jest nas cała Polska. Race się palą, wszystko. Karetki pogotowia, wszystko jest. Nie uwierzysz mi. Nie wierzysz. Uwierzysz mi dopiero jak ja przyjdę. Nawet nie będę tego nagrywał. Śmierć komunii. Nasza święta rzecz, Żydzi z Polski precz. Opamiętaj się Polaków, Polska tylko dla Polaków. Non stop. Co to jest? Bory... Później ci powiem. ONR walczy, ONR czuwa, ONR Wielką Polską wykuwa. Nie, tu go nie ma, bo się pogubiliśmy z chłopakami. Widź Borysowica. Ale ty mi nigdy w to nie uwierzysz. No nie. A prezydent była bolszewika i komuchę i czerwoną małpę. No dobrze. Dam radę. Idź proszę. A ja muszę iść na grób Łupaszki, tak jak ja przychodziłem, jak nie było nikogo. A teraz jestem ja jako pierwszy. Idź proszę. Proszę pana, jak ja przyszedłem na grób Łupaszki, bo mam operację ucha, pan zobaczy. Widzi pan? Ja głuchy. Musiałby pan głośniej mi powiedzieć.
Ale nie w tym miejscu akurat.
Wiem. A teraz pan mi wierzy, że nie kłamie. Tych komuchów nienawidzę, proszę pana. Ja